Nie czujesz się trochę samotna?
Gadaj, co masz powiedzieć i spadaj. Jestem zajęta.
Kim jesteś?
Widzę, żeś o mnie nie słyszał. Nazywają mnie zielarką, szarlatanem w spódnicy. Jednak kiedy poczują się gorzej, od razu przypominają sobie o starej, dobrej Sagicie i jej leczniczych ziołach.
Czym się zajmujesz?
Mieszkam tu i hoduję zioła, odkąd tylko pamiętam. Las jest moim przyjacielem. Wśród jego darów znajduję wszystko, co jest mi potrzebne.
Czy mogłabyś mnie uzdrowić?
Po to właśnie przyszedłeś, prawda? Daj mi znać, jeżeli będziesz potrzebował pomocy.
Od jakiegoś czasu cierpię na dziwaczne drgawki. Potrzebuję pomocy.
Widzę, że w twoim przypadku sen nie będzie wystarczającym lekarstwem. Naraziłeś się na czarne spojrzenie poszukiwaczy. Udaj się do Pyrokara, do klasztoru. Moje skromne leki nie wystarczą.
Jakie towary masz do zaoferowania?
Powiedz, co cię interesuje?
Tekla przysyła mnie po odbiór przesyłki.
Ach tak, właściwie spodziewałam się jej już kilka dni temu. Oto paczka, dbaj o nią.
Mam tu przesyłkę od Sagity.
W końcu to była jego decyzja.
Wielkie dzięki, jednak na coś się przydałeś.
Wszystko jest możliwe.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Słyszałam, że pomogłeś Bennetowi. Dobra robota, chłopcze.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nic już nie zostało.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Zapuszczasz się tak daleko od domu. Tam trzeba mieć oczy z tyłu głowy. Szczególnie jeśli podróżujesz sam.
Co tu robisz?
No cóż, gospoda jest dla mnie za droga, dlatego zamieszkałem tutaj. Wygląda na to, że poprzedni mieszkańcy tego miejsca już go nie potrzebują.
A czy tutaj nie jest zbyt niebezpiecznie?
Nie, jeśli potrafisz się bronić. Moja kusza wiele razy sprawdziła się w walce.
Wygląda niepozornie.
Zapewniam cię, to śmiercionośna broń w rękach kogoś, kto umie się nią posługiwać. Kiedyś miałem zresztą większą, ale ją straciłem. Podczas wyprawy w góry zapuściłem się zbyt głęboko na północ. Znajduje się tam wielki kamienny krąg z ołtarzem ofiarnym. Polowałem tam na ścierwojady, kiedy z lasu wyłoniła się nagle grupa tych wstrętnych ożywieńców i zaatakowała mnie. Mogłem jedynie ratować się ucieczką. Kiedy biegłem, moja ulubiona kusza ześliznęła mi się z ramienia. Z pewnością wciąż tam leży, gdzieś w okolicach tego kamiennego kręgu na północy.
Kto mieszkał w tym obozie?
Nie mam pojęcia. Pewnie jacyś myśliwi. Podejrzewam, że zrobiło się tu dla nich zbyt niebezpiecznie.
Proszę, znalazłem twoją kuszę.
Rzeczywiście to należy do mnie. Nie powiesz mi chyba, że udałeś się do kamiennego kręgu.
Oczywiście.
To było bardzo nierozważne z twojej strony. Mimo to dziękuję. Oczywiście, odpłacę ci się za tę przysługę. Mam nadzieję, że to wystarczy.
Czy ostatnimi czasy działo się tu coś dziwnego?
Tu zawsze dzieje się coś dziwnego. Jednak najdziwniejsze było nagłe zniknięcie Pardosa. To
Czy Pardos wrócił?
Tak, teraz odpoczywa w domu. Dzięki za wszystko.
Nie ma sprawy.
Czekaj, chciałbym ci się jakoś odwdzięczyć, ale nie mam jak.
Nie ma sprawy. Jak wygląda sytuacja?
Malak zniknął i zabrał ze sobą wszystko i wszystkich, którzy mogli dla mnie pracować. Mówił, że kieruje się w góry. Nie mógł już tu wytrzymać. Codziennie z przełęczy wypadają hordy potworów i grasują na płaskowyżu. To mnie wykończy. Gdybym tak miał przynajmniej kilku pomocników albo najemników. Był nawet taki jeden, co chciał dla mnie pracować, ale chyba zmienił zdanie. Zdaje się, że nazywał się Wilk.
On myśli, że to takie łatwe.
Mam swoje zdanie na ten temat.
To naprawdę nie mój problem. Jeżeli on...
Część najemników odeszła chyba z farmy.
Sylwio zabrał kilku chłopaków i poprowadził ich na przełęcz.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Plotka głosi, że pokazały się tam smoki.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Jak Sylwio się o tym dowiedział, nie można go było powstrzymać.
Sam by na to nie wpadł.
Kto wie, za smoczy łeb można pewnie dostać kupę pieniędzy.
Ja Naprawdę w to wierzysz?
Ale to nie dla mnie. Jestem żeglarzem. Moje miejsce jest na morzu, a nie w cuchnącej smoczej jamie.
Wcześniej czy później to musiało się tak zdarzyć.
Posłuchał niewłaściwych ludzi. Kiepska sprawa. To rzeczywiście prawda.
Nie mów, że to nieprawda.
Masz dla mnie jakieś nowe zadania?
Widziałeś tych gości w czarnych kapturach, którzy kręcą się w pobliżu?
Naprawdę w to wierzysz? To tylko plotki.
Jest z nimi coś nie tak, mówię ci.
Nie można na to liczyć.
Gdy byłem na morzu, widywałem różne dziwne rzeczy, ale tych zakapturzonych, no naprawdę się boję.
Nie doszło do mnie nic na ten temat. Myślisz, że ja mam lepiej?
Dużo by mnie to kosztowało.
Poszli w kierunku obozu bandytów. Pod górami na południowym krańcu doliny.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Może powinieneś się tam wybrać i zrobić z nimi porządek.
Myślisz, że ja mam lepiej? Sam mówiłem.
Musiało się to zdarzyć.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
To tylko plotki.
Nikt nie chce tego słuchać.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nikt nie chce tego słuchać.
Nie wiadomo już komu można ufać.
To było oczywiste.
Myślisz, że ja mam lepiej?
To się nigdy nie zmieni.
Nic mnie już nie dziwi.
Chyba znalazłem na farmie Bengara pracę w sam raz dla ciebie.
Słucham.
Przełęcz do górniczej doliny kończy się tuż przy farmie Bengara.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Biedak ma więc mnóstwo problemów z różnymi bestiami, które schodzą z gór.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Przydałby mu się ktoś do obrony farmy.
Mówią to i owo.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
To rzeczywiście niezła propozycja.
Nie wiem.
Przynajmniej nie musiałbym tu siedzieć i gapić się tęsknym wzrokiem na kuźnię.
To było oczywiste. Naprawdę w to wierzysz?
W porządku.
Trzymam się od tego z daleka.
To było oczywiste.
To będzie kosztowało 800 sztuk złota.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
To dużo pieniędzy.
On oczywiście wie wszystko lepiej.
Cóż, dla jednego z nas zrobiłbym to za połowę ceny, ale dla
Tak, naprawdę tak powiedział.
Ciągle to
ciebie...
Oczywiście wie wszystko lepiej.
samo.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Oto twoje złoto.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Świetnie. Nim wyruszę na farmę Bengara, zastanowię się, kogo
To naprawdę nie mój problem.
Nie można na tym polegać.
mógłbym zabrać ze sobą. Do zobaczenia!
Ode mnie tego nie dostał.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
To mnie wcale nie dziwi.
Dużo by mnie to kosztowało.
I to jest prawda.
Nie wiem już, w co wierzyć.
To mnie wcale nie dziwi.
Naucz mnie, jak wykuć broń z magicznej rudy.
Dopóki nie będziesz jednym z nas, nie zdradzę ci sekretu broni z magicznej rudy. Ten sekret zna tylko paru kowali. Sądzę, że nawet rzemieślnicy w mieście go nie odkryli. No i dobrze, bo inaczej te szumowiny ze Straży Miejskiej nosiłyby magiczne miecze.
Wiadomo już, komu można ufać.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
To tylko plotki.
Co masz do sprzedania?
Czego potrzebujesz?
Ciągle to samo.
Nie musisz mi tego mówić.
Nie zasłużył sobie na to.
To było oczywiste.
Tego jest więcej, wierz mi.
Znalazłem ci najemnika.
Nie miałem u siebie jeszcze nigdy kogoś takiego. Mam nadzieję, że to się uda. Proszę, weź to. Sądzę, że ci się przyda.
Dokładnie tak, jak mówisz.
Oto jedzenie.
Doskonale. Co teraz?
Co tu robisz?
Uciekłem z farmy Bengara. Nie chciałem zostać rozszarpany przez jakieś stworzenie, które może w każdej chwili przekroczyć przełęcz. Nawet sobie nie wyobrażasz, jakie paskudztwa wyłoniły się stamtąd w ciągu kilku ostatnich dni.
Chyba jednak mogę to sobie wyobrazić. Bengar cię potrzebuje. Chcę, abyś wrócił na jego farmę.
Jeszcze nie zwariowałem. Tam jest niebezpiecznie. Nigdzie się stąd nie ruszam.
Zatrudniłem najemnika, który będzie pilnował farmy.
To zupełnie co innego. Ale zaraz, kto będzie go opłacał?
To już mój problem.
Chyba odebrałeś mi wszystkie argumenty, prawda?
Prawda.
Dobrze, a zatem wrócę na farmę. Mam nadzieję, że ten twój najemnik zna się na rzeczy.
Prawo, lewo, prawo, prawo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Jaskinia znajduje się tuż za właśnie tym obozem bandytów, ale właśnie tak dziwię się, tak sobie gram, gram, nagrywam sobie klipy, żebyście zobaczyli, co mi się udało sprogresować tutaj. No i kurde, nie wiem, czemu nie ma tutaj poszukiwaczy. Ja się spodziewałem, że będzie ich się tutaj ich roiło, a tak to zadanie od Torlofa nie oddam najwyraźniej. Nie wiem, co się tutaj stało. Spróbuję z Torlofem później zagadać, ale to jest dziwna sprawa, bo mnie tutaj wcześniej nie była. Zostało paru bandytów, aby jednego poszukiwacza zastałem i tyle. Więc nikogo tutaj nie ma, żadnej żywej duszy. Jeszcze ogarnę kopalnię pełzaczy i tyle w temacie.
Nie musisz już się obawiać tych zakapturzonych postaci z gór.
Załatwiłeś ich? Gratuluję. Coś mi się w nich nie podobało. Założę się, że mielibyśmy przez nich niezłe kłopoty.
Malak wrócił.
Najwyższa pora. Myślałem, że już nigdy go nie zobaczę.
Jeśli chodzi o twoich parobków...
Dzięki tobie wrócili. Jesteś odważnym człowiekiem. Proszę, weź to złoto, zasłużyłeś na nie.
Czy wydarzyło się jeszcze coś nowego?
Ostatnio ktoś kradnie mi owce. Nie mogę spać spokojnie.
Kto mógł to zrobić?
Mam pewne podejrzenia. W jaskiniach w lesie ukrywają się jacyś paskudni osobnicy. Jakoś trudno mi uwierzyć, że żywią się jagódkami. Jestem prawie pewien, że to przez nich znikają moje owce. Te, koleś, chyba nie jesteś tu z powodu tej głupiej owcy, co?
Ukradłeś owce z farmy Akila.
I co z tego? Co mi zrobisz?
Oddawaj owce albo dostaniesz po makówce. Chodźmy.
<laughs> Chodźmy do owcy. Mm.
Znalazłem złodziei owiec. Miałeś rację. To ci ludzie z lasu. Już nigdy cię nie okradną.
Dziękuję, szlachetny sługo Innosa. Weź to jako mały wyraz mojej wdzięczności za twą bezinteresowną pomoc.
Czy coś jeszcze się działo?
Nie. Mam nadzieję, że owce pozostaną tam, gdzie są teraz. Bardzo dobrze. Tu masz kilka monet. Mam nadzieję, że to wystarczy.
Ała.
Innosie, obdarz mnie swą łaską i oczyść tę kapliczkę.
Jak myślicie, takie statystyki są wystarczające na czwarty rozdział? Wydaje mi się, że jeszcze mogę trochę podlewelować się tutaj w tym świecie, zanim pójdziemy na bój ze smokami. No i pasowałoby mi też jakiś lepszy mieczyk ogarnąć, bo nie ukrywam, że jednak może i spore mam te zapasy życia i tak dalej, ale jednak przydałoby mi się coś mocniejszego ogarnąć niż ten katowski topór czy orkowa zguba. Więc no jednak na jakieś lepsze amulety czy coś pewnie może ogarnę w górniczej dolinie. Pasowałoby mi, bo Bennett niestety mi odmówił wyrobu jakichś porządnych broni. No ale wiadomo, jest to zrozumiałe z racji, że wybrałem inną gildię. Czasem ja sobie eksploruję jaskinię w poszukiwaniu kolejnych kamiennych tablic. Z czasem się wyuczę tych najwyższych poziomów nauki właśnie, jeśli chodzi o te tablice. A tymczasem to ja się tutaj delektuję tym, co mam. Życie mi się tutaj zwiększa znacznie i mi się to bardzo przyda tutaj do walki ze smokami, ponieważ no one będą zadawać bardzo duże obrażenia.
Nie mogłem zapomnieć o chrząszczach.
Czarny troll nie żyje. <laughs> Dobra robota. Nigdy nie sądziłem, że zabicie tych bestii jest w ogóle możliwe.
Tutaj jeszcze odnośnie jednego z naszych poprzednich odcinków, gdzie zabiliśmy właśnie tego czarnego trolla. Więc też spoko sprawa. I właśnie jeszcze z Raulem mieliśmy kwestię do obgadania.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Mam skórę czarnego trola.
To niemożliwe. Pokaż mi ją.
To tylko plotki.
Nieprawdopodobne. Co za nią chcesz?
Innosie słyszy się to i owo.
Dawaj wszystko, co masz.
Dobra. Dam ci 500 sztuk złota i dorzucę 3 silne mikstury lecznicze.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Co ty na to?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Sprzedane.
Interesy z tobą to sama przyjemność.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nie można wierzyć we wszystko, co się...
Dobra, przyda się na pewno.
Musiało się to zdarzyć.
Pokaż mi, jak walczy.
To było wiadomo od dawna.
Okej, Errol nas tutaj tej siły może nauczyć najwięcej. 120 punktów siły teraz mam. Plus wiadomo, oczywiście do tego noszę amulet dający mi 10 siły i pierścień dający mi 5 siły. Jeszcze drugi pierścień na 5 siły muszę znaleźć, gdzieś ogarnąć.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
I być może, że istnieje w tej grze amulet dający 20 punktów siły, ale już tego nie pamiętam.
Innosie, obdarz mnie swą łaską i tak dalej. No, to chyba ostatni raz.
<laughs> O, bezimiennemu już się znudziło. O, nie znałem tego dialogu, naprawdę coś pięknego. Po oddaniu wszystkich kapliczek, a ja to zadanie rzadko kiedy ukończyłem, bo jakoś tak, nie chciało mi się. Masakra. Totalnie mi się nie chciało. Ale przynajmniej mam to z głowy. Więc tyle mam radochy.
Udało mi się oczyścić wszystkie kapliczki.
Świetna robota. Jestem z ciebie dumny, moje dziecko. Niech Innos cię błogosławi. W podzięce weź ten amulet siły. Jestem pewien, że okaże się pomocny w walce z wrogiem.
Jeśli ten amulet mocy nie daje mi 20 punktów siły, to możesz mnie go pocałować. Możesz mnie pocałować w tyłek. Mocy i zręczności, aha. Szkoda, szkoda. Muszę ogarnąć lepszy amulet siły. Ale póki co udało mi się takie statystyki wykręcić. Jeszcze ogarnę 2-3 punkty od Edgora, dzięki czemu będę miał punktów 123, jeśli dobrze liczę, także fajnie.
Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I'm still an animal.
Ups and downs with the peaks and valleys. I reach my palace and